Witajcie na kanale Podwórkowiec. Dziś kolejny odcinek, który już zapowiedziałem w poprzednim filmie, więc jeżeli ktoś oglądał, to mam nadzieję, że będzie wiedzieć, o co chodzi, a jeżeli nie, to po prostu odsyłam do poprzedniego odcinka, w którym budowałem skrzynię na grządki podwyższone, pokazywałem Wam, jak ja to robię oraz jak je ustawiam. A dziś, zgodnie z obietnicą i zgodnie z zapowiedzią, pokażę Wam, czym takie skrzynie wypełnić. Zapraszam. Jak być może pamiętacie, ostatni film zakończyliśmy mniej więcej na tym etapie. Grządka jest wyrównana, pod spód są dane kartony, no i zaczynamy wypełnianie. Najpierw zaczynamy od pierwszej warstwy, którą będą zrębki. Zrębki, które są delikatnie przekompostowane, bo leżały od jesieni zeszłego roku, a więc jeszcze troszeczkę im brakuje, ale myślę, że jak na spód to i tak są w naprawdę bardzo dobrym stanie. Równie dobrze mogłyby to być patyki, mogłyby to być zeszłoroczne liście, mogłyby to być wszystkie inne zeschnięte i suche rzeczy, które zostały Wam po sezonie w ogrodzie i z którymi niekoniecznie wiecie, co robić. Ja akurat wykorzystałem zrębki, bo po prostu je miałem. Dwie taczki już wsypane, w związku z tym pora najwyższa, żeby wziąć się za wyrównanie tej właśnie warstwy. Postanowiłem, że skoro moje skrzynie mają około dwudziestu centymetrów wysokości, to chciałem, żeby ta dolna warstwa, warstwa zrębek, miała około pięciu centymetrów. Mnie akurat do tej skrzyni, która, przypomnę, ma wymiar stu osiemdziesięciu centymetrów po długości, weszło dwie taczki tych zrębek i to właśnie wystarczyło, żeby uzupełnić ją w mniej więcej pięciu centymetrach. No i teraz po wypełnieniu już wziąłem się za kolejny etap, czyli po prostu wyrównanie tej warstwy. Jak widzicie, żelazne grabie, które są nieodzownym narzędziem każdego ogrodnika, poszły w ruch i za chwilkę również kolejne nieodzowne i niezastąpione narzędzie w ruch pójdzie i to dosłownie, bo pora trochę pougniatać. Oczywiście butami i to jest to narzędzie, na które każdy ogrodnik powinien zwrócić uwagę. Raz koło razu, raz koło razu depczemy, depczemy, depczemy i ugniatamy tę właśnie pierwszą warstwę. Przy okazji coś tam sobie czyszcząc, przy okazji sprawdzając, jak to wszystko wygląda, no i również dbając o to, żeby ta warstwa była mniej więcej takiej samej grubości. Po zakończeniu tego etapu pracy zabieramy się za następny, który będzie oczywiście polegać na tym, że będziemy uzupełniać kolejną warstwę w naszej grządce podwyższonej, w naszym zagonie wzniesionym. A do tego wszystkiego będzie nam rzecz jasna potrzebna ziemia, bo jakżeby mogło być inaczej. Moja ziemia akurat pochodzi z wykopu, który wykonywałem w zeszłym roku. Jest na takiej po prostu wielkiej pryzmie, jeżeli tak można o ziemi w ogóle powiedzieć. Jest ona z kamieniami, w związku z tym no niestety muszę ją przesiewać. Jeszcze trochę tego przesiewania mi zostało.
Jak widzicie, pogoda sprawiła, że ta ziemia jest całkowicie wysuszona, całkowicie suchutka. Kurzyło się straszliwie, ale jakoś trzeba sobie radzić. Kamieni również było mnóstwo. Kamienie na jedną stronę, ziemia łopata za łopatą na taczki. No i tak mniej więcej to wszystko szło. Oczywiście, jeżeli wy nie posiadacie ziemi gdzieś w swojej okolicy albo nie wiecie, skąd ją wziąć, to podpowiem. Ziemię można kupić i to już przesianą, w związku z tym nie trzeba się będzie w żaden sposób męczyć z tym, żeby ją po prostu oczyścić z kamieni, bo po co komu kamienie w naszym warzywniaku, a tym bardziej, kiedy przygotowujemy zagony wzniesione, to myślę, że warto zadbać również o to, żeby ta warstwa gleby była odpowiedniej jakości. Ja na przykład jestem bardzo zadowolony z ziemi rodzimej, którą mam, dlatego ją wykorzystuję, oczywiście delikatnie tylko ją poprawiając, poprawiając jej jakość. Jak już mówiłem, przesiewam to wszystko, zanim wyląduje w taczkach. Praca całkiem łatwa, kurzyło się, jak już mówiłem, naprawdę bardzo, bardzo mocno. Sami możecie zobaczyć, ile w tej ziemi jest kamieni. Te większe zostały odsiane za pierwszym razem, no a te drobniejsze oczywiście dopiero teraz. Ja tutaj odrzucam patyki, które również i korzenie, które w tej ziemi się znajdowały. Te korzenie równie dobrze mogłyby wylądować tuż na zrębkach, ale ponieważ ja stwierdziłem, że chcę mieć samą ziemię, czystą ziemię, no to po prostu te badyle gdzieś tam na bok odrzuciłem. Być może po prostu wrzucę je na kompostownik, ale najpierw muszę dokończyć tę właśnie robotę. I kolejna łopata za łopatą ląduje na moim przesiewaku i biorę się właśnie w ten sposób za pracę. Łopata za łopatą, taczki za taczkami do tej skrzyni. Obliczyłem, że powinno wystarczyć mi jakieś trzy taczki ziemi. Nie za dużo tej ziemi, ponieważ to nie jest jedyna i kolejna warstwa, którą będziemy, to znaczy jest to kolejna warstwa, którą będziemy wypełniać, ale na pewno nie jest to jedyna. Jaka jeszcze, o tym przekonacie się już za chwilkę, bo to także wam pokażę w moim dzisiejszym filmiku. Jak widzicie, naprawdę walka z tymi kamieniami trwała dosyć długo. Na szczęście walkę tę mam nadzieję, że wygrałem, no i dzięki temu udało mi się jedne taczki właśnie w ten sposób przygotować. Warto przesiewać, ja zachęcam do tego, bo przynajmniej później wasze warzywa będą mieć miejsce na to, żeby sobie rosnąć, zwłaszcza jeżeli będą to warzywa korzeniowe. Nic, a na pewno żaden kamień nie będzie ich ograniczać. I tu już wracamy z powrotem do naszego zagonu wzniesionego. Pierwsza taczka już wylądowała na zrębkach, jak widzicie.
No i za chwilkę będę brać się za rozgarnięcie tej właśnie pierwszej warstwy. Równo staram się to wszystko zrobić, żeby ta grubość ziemi była w każdym miejscu zagonu wzniesionego taka sama. Jak widzicie, po bokach mojego zagonu wystają te kartony. Te kartony, które były rozkładane jeszcze na poprzednim filmie. Jeżeli zastanawiacie się, czy rozkładać kartony i czy w ogóle jest to potrzebne i dlaczego się to robi, no to ja może szybciutko podpowiem, że moim zdaniem należy to zrobić. Z kilku powodów. Pierwszym podstawowym jest taki, że te kartony na pewno wygłuszą chwasty, które sobie być może postanowią po prostu wyrosnąć z ziemi, bo grządka jest postawiona na ziemi. Ja tego w żaden sposób zbytnio nie czyściłem. No a poza tym kartony mają jeszcze jedno zastosowanie, a mianowicie takie, że to jest takie moim zdaniem zaproszenie dla bardzo ważnych gości w naszym ogrodzie, a są nimi dżdżownice. Dżdżownice podobno uwielbiają kartony. W związku z tym pomyślałem, że jeżeli ta pierwsza warstwa będzie takim całkiem sowitym i przyzwoitym posiłkiem dla dżdżownic, to one sobie pójdą wyżej, wgryzą się w te zrębki, które również stanowią pewnego rodzaju zaporę dla przerastających od spodu roślin i chwastów. W związku z tym, no, taki właśnie miałem plan. Ziemia już rozgarnięta, jak widzicie, i kolejna warstwa przed nami. Kolejna warstwa, czyli zeszłoroczny kompost, który w ciągu zimy przechowywałem sobie w takich właśnie foliowych workach. Ten kompost doskonale się przechował, w związku z tym, jeżeli cokolwiek wam zostanie z tego ogrodniczego złota po tym sezonie, to na pewno warto go przechować, bo jak widzicie, jedyne roślinki, które się w nim pojawiły, to są jakieś mchy, być może dlatego, że to wszystko stało po prostu od północnej strony, miało mało słońca, a w związku z tym oczywiście nic ciekawego i nic godnego uwagi tam nie wyrosło. Te mchy również zostawiam. Kompost rozrównuję. Nie powiedziałem jeszcze o jednej ważnej rzeczy, a mianowicie o takiej, że wsypując tę ziemię do zagonu wzniesionego, do tego na momencik pozwólcie, że wrócę. Również do tej ziemi troszeczkę dosypałem granulowanego obornika kurzego, jak również i bydlęcego. W związku z tym ta ziemia będzie jeszcze dodatkowo użyźniona. No a teraz już kolejny raz zmieniłem narzędzie, jak widzicie. Rozgarniam sobie ten kompost i tę górną warstwę, do której także za momencik jeszcze trafi trochę obornika. Te właśnie spadające kuleczki to jest obornik. Jeżeli się obawiacie obornika w granulacie, jest wypróbowany przeze mnie, to już czwarty sezon. W ogóle nie ma zapachu taki, jak, takiego, jaki z obornikiem nam się kojarzy. W związku z tym spokojnie można go stosować i na wierzch jeszcze po oborniku również po to, żeby odkwasić tę ziemię, ponieważ jest ona pierwszy raz tutaj na warzywach i pod warzywa stosowana. Ja stosuję już od wielu lat dolomit, czyli po prostu w ten sposób odkwaszam glebę, bo myślę, że co prawda nie mierzyłem jej, ale myślę, że gdyby zbadać jej kwasotę, to byłaby to naprawdę taka liczba, która no niezbyt odpowiadałaby naszym warzywom. Powolutku zbliżamy się już do zakończenia prac. Jeszcze jedno przemieszanie tego właśnie obornika na samym wierzchu i dolomitu.
No i tak właśnie wyglądają moje grządki, przynajmniej tak wygląda ich wypełnienie. Mam nadzieję, że chociaż trochę Wam pomogłem. Raz jeszcze przypomnę, na spód zrębki, następnie ziemia rodzima, która jest delikatnie, bardzo delikatnie wymieszana z kompostem, ubiegłorocznym kompostem, no a na wierzch również warstwa ziemi rodzimej. To wszystko teraz sobie tutaj zostawiam. Mniej więcej przez miesiąc będzie sobie ta ziemia delikatnie pod własnym ciężarem opadać, a za miesiąc, czyli tak mniej więcej, no nawet półtora miesiąca, bo w maju będziemy już siać warzywa do tych właśnie skrzyń, do tych grządek podwyższonych. Wtedy właśnie jeszcze na wierzch nasypę na pewno tegorocznego kompostu, do którego po prostu jeszcze w tym momencie się nie dogrzebałem, ale im wcześniej to zrobię, tym lepiej, bo on również będzie się powoli rozkładać, będzie się tworzyć na zdrowie, Mertku, będzie się tworzyć również próchnica, a to wszystko jest, jak wiadomo, najlepsze dla nasion, bo tam jest mnóstwo wartości odżywczych. Nie ma nic lepszego niż kompost. O tym zresztą nieraz już Wam pewnie ktoś mówił. Ja jeszcze nie, bo już teraz chciałem zaprosić właśnie o, na odcinek o kompoście. Na pewno taki wiosenny odcinek sobie zrobimy. Nie wiem, czy to będzie następny odcinek, ale na pewno taki również będzie. A jak na razie cóż, dzięki za dzisiaj. Zapraszam na kolejne odcinki na kanale Podwórkowiec. Zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji kanału. Do zobaczenia.